Siemka, z tej strony Limonkowy i dziś poradnik z serii y, Robimy dobry serwer Metin dwa. Dzisiaj pokażę, jak zrobić, y, jak dodać G M na swój prywatny serwer Metin dwa. No więc tak, wchodzimy na nasz serwer y, Metin dwa, który podałem w tamt-, który już robiliśmy w tamtym poradniku. Wchodzimy. Jeszcze zobaczę, czy jest włączony. Tak, jest włączony. Już nam ładuje właśnie. O, o, wreszcie. Wchodzimy tam na podstawowy, na przykład exp, mrload. No i zostaliśmy połączeni z naszym serwerem. Przepraszam za lagi, ale mam włączone jeszcze dwa inne metiny, przeglądarkę, nawicata oraz kilka innych rzeczy i po prostu może się lekko ciąć. Utworzymy jakąś tam postać, załóżmy szamankę albo szamana. O, jak widzicie, nowa toga, tak. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj też nie. No to tworzymy na przykład nasz G M. No to nasz adminek. Jak widzicie, postać się normalnie tworzy, wchodzimy w nią. Czekam, aż nam się załaduje. Może to potrwać trochę długo. W tym czasie możemy zacząć już odpalać naszego nawicata. Już go mam uruchomionego, dlatego nie będę pokazywał, jak się uruchamia. Wchodzi, yy, tylko wytłumaczę. Wchodzimy, yy, tworzy, ko-, klikamy Connection. Tutaj wpisujemy nazwę naszego serwera. Tutaj wpisujemy nasze I P z końcówką sto albo z normalną końcówką, to zależy, bo w niektórych przypadkach tak, a w niektórych tak. Port zostawiamy, to zostawiamy, username zostawiamy, a password wpisujemy nieśmiały. No, łączymy się, już jestem połączony. I jak się załaduje, o, jesteśmy w takim czymś.
O, bez niczego. No i mamy takie coś. Jeszcze chwilkę poczekamy. Około, zajmie nam to około pięć sekund, bo wiem z doświadczenia. No, nie mówiłem tam. No dobrze, łączymy się z naszym serwerem. Klikamy Common, G M Host. No się na mapę, handel, to jest podstawowe. O, i tutaj mamy jakieś tam czyjeś I P, akurat już mam zmienione. Wpisujemy nasze I P z końcówką normalną, z Hamachi. Potem już klikamy table, table znowu, klikamy G M list. O, już wam pokażę, że postać jest bez G M, a potem będzie z G M. O, jak widzicie, jest postać bez G-, Game Mastera. Tak, no chyba już nie muszę tutaj nic wpisywać komend. No, widzicie, komenda nie znaleziono. Dobra, no zamkniemy naszego Metina. I wpisujemy w nawigacji i klikamy tak. Strzałkę w dół. Wpisujemy, który to będzie G M, czyli no, no dwa. I lot. Naszą nazwę, czyli yy, nasz adminek. Są nasze I P, czyli pięć kropka dwieście szesnaście kropka osiem kropka osiemdziesiąt pięć. Tutaj zostawiamy i tutaj ustawiamy, jakie mają być jakby przywileje tej postaci. No to implement, implementor, implementor są takie, że podstawowy G M, wszystkie komendy i tak dalej. No, klikamy Apple lub Ctrl Save. Minimalizujemy. W VirtualBoxie wpisujemy R E B O O T reboot. Zatrzymam poradnik i włączę, jak już się nam serwer zrestartuje.
Ha, ha, ha.
Cześć Adam, wiedziałem, że tu jesteś. I co? Głośno mówiłem czy cicho?
Cicho, bardzo.
No, kurde, bo to mnie nie będzie słychać.
A ty to już puściłeś na YouTube'a?
Nie, nie będę kurwa. Serwer mi się robi od nowa.
Ej, a ty, a ty to puścisz na YouTube'a?
Na YouTube'a, YouTube'a, YouTube'a. O! Adam, zejdź! Adam, zejdź!
Tak, już schodzę.
Nie rób nic, bo ja się boję!
Dobra, Adam, możesz wyjść.
No zimno.
No ale znowu kontynuuję.
Ale ja jestem cicho.
To... Ściszysz, mamo, telewizor chociaż? No bo ja dopiero połowę zrobiłem. To nie tak szybko. Asi i A. Zresztą zaraz robię drugi. Też podobnie krótki. Skradłem cię jak myszka. Myszka!
Nie, bo wiedziałem, że zaraz wchodzisz.
Mhm. Dobra, idę na chwilę się napić. Zimne mleko. Zimne mleko.
A zgadnij, gdzie mam tajne.
Ej, weź się na chwilę, podgłoś na chwilę. Na chwilę i usiądź i oglądaj. Weź na chwilę. Zimne mleko.
Wiem, bo ty mnie olejesz.
Nie. Wiesz, jakim ochrzan dostał? No weź usiądź.
Mamo, podgłoś mi telewizor.
No u siebie. Już nie, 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 nie. O, jest. Cicho, Adam. Wpisuję podstawowe root. Root. Taki nieśmiały. Wpisuję komendę start. Dwa. Czekamy. Jeszcze dwa razy będzie takie map. Dwa. Jeszcze raz. No. Minimalizujemy. Otwieramy znowu okno naszego Metina. Klikamy start. O, i teraz nam nie zadziała, bo jak widzicie jest Lexico Start Engine. Czyli musimy zamknąć naszego Metina i potem od nowa kliknąć start. Jeszcze chwilę poczekamy. O, i teraz nam się uruchomił. O, jest. To jest który to który. Spróbujemy ostatni raz.
O, to jest start. No, nie pokazało się, czyli będzie działało. Wpisujemy nasze I D i hasło. Po chwili się zalogujemy, tylko trzeba odczekać, bo się restartował. No, włączyło się nam. Wchodzimy na naszą postać, nasz adminek. Jak widzicie, wszystko normalnie działa, także tylko się zresetowała maszyna. Już się robi. Jeszcze chwilę poczekamy. No jeszcze chwilka będzie, około trzy sekundy. No, raz. No, o. I przeniesie nas znowu na mapę handel. O. Jak widać, pisze nad naszym nickiem Game Master, czyli dodaliśmy sobie G M-a. Świecimy w kółko, spróbujemy jakąś komendę, na przykład inf. No. Działa. No, działa podstawowo, czyli no, dodaliśmy. W następnym, w następnym poradniku będzie, jak zrobić sobie przednik, yy, tak, na przykład root, czy G M, czy S G M, czy G A, czy H A, obojętnie jaki, obojętnie coś, coś przed nickiem. No, to by było na tyle. Dziękuję i do zobaczenia.